Pytacie mnie Państwo, jak to działa, jak wygląda przykładowa lekcja, o co w tym wszystkim chodzi. Już wyjaśniam. Przede wszystkim pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Piotr Świątkowski i najważniejsza informacja, jestem nauczycielem języka polskiego. Uczę na co dzień szósto-, siódmo- i ósmoklasistów języka polskiego. Przygotowuję również ósmoklasistów na korepetycjach. Uczę historii w liceum. No oprócz tego jestem dziennikarzem, właściwie to już szczątkowo, ponieważ praca w szkole bardzo mnie pochłonęła. Piszę książki, ale to nie ma żadnego znaczenia. Najważniejsze jest to, że wiem, jak przygotować do egzaminu ósmoklasisty. I teraz pokażę, jak to robię. Oto jeden z arkuszy, jakich wiele można znaleźć w internecie. Arkusz z marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Są dwie metody uczenia się języka polskiego. Pierwsza to jest taka klasyczna, czyli że uczniowie uczą się z repetytoriów na pamięć, zaliczają kartkówki z części mowy, części zdania, no, tysiąca różnych teorii, środków stylistycznych, co jest epiką, co jest liryką, co jest dramatem, uczą się streszczeń lektur na pamięć. A druga metoda, i ja tę metodę stosuję i rekomenduję Państwu, to jest rozwiązywanie tych zadań, nawet jeżeli uczniowie nie czytali wszystkich lektur i nie znają tej całej aparatury pojęciowej, tych wszystkich ważnych teoretycznych informacji. Najlepiej jest uczyć na konkretnych zadaniach. Każdy arkusz zaczyna się od tekstu, fragmentu tekstu literackiego. To tutaj mamy fragment pana Tadeusza. No i są pytania do tego tekstu. One zwykle, znaczy zwykle, zawsze są do siebie bardzo podobne, czyli jest zadanie wyboru A B C D, prawda, fałsz, drobne zadanie pisarskie, tutaj znowu mamy prawdę, fałsz. Napisać należy bardzo często zaproszenie, ogłoszenie, no w tym wypadku tutaj należy zabrać w internet, głos w dyskusji internetowej. No i takich zadań jest wiele. I teraz moja metoda polega na tym, że rozwiązuję na ekranie taki właśnie arkusz egzaminacyjny i pokazuję uczniowi, że niewiele wiedząc może zdobywać punkty, że nie musi się martwić tym, że zapomniał, nie wiedział, pomyliły mu się te postacie, że opanowanie takiego sposobu myślenia egzaminatora daje gwarancję zdania tego egzaminu, nawet jeżeli nie jesteśmy orłem polonistycznym. No to teraz do rzeczy. Rozwiążę na Państwa oczach trzy zadania i właśnie w ten sposób pracuję z uczniami w czasie tego kursu. Przenosimy się na śniadanie, śniadanie w Soplicowie. Jakoż po wszystkich izbach panował ruch wielki, roznoszono potrawy, sztućce i butelki, mężczyźni tak jak weszli w swych zielonych strojach, z talerzami, z szklankami, chodząc po pokojach, jedli, pili lub wsparci na okien uszakach, rozprawiali o flintach, chartach i szarakach. Czyli mamy tutaj yy, nic innego jak śniadanie. Dowiadujemy się tutaj również, że takim staropolskim zwyczajem było picie kawy ze śmietanką. Tym zajmowała się kawiarka. Niewiasta, która jechała do miasta po yy, ziarna kawy i tą kawą się zajmowała. No i bardzo ważne, żeby to była kawa ze śmietaną i koniecznie z kożuszkiem. Fuj, ja takiej kawy ze śmietaną z kożuszkiem bym nie wypił. No i po takim pobieżnym przeczytaniu, my tutaj się nie wczytywaliśmy w ten tekst, bo nie mamy na to czasu, przychodzi nam rozwiązać pierwsze zadanie. Z przytoczonego fragmentu wynika, że podczas śniadania w Soplicowie toczono rozmowy na różnorodne tematy, każdy zajmował wyznaczone mu miejsce przy stole, sędziemu podobało się swobodne zachowanie gości, przestrzegano takich samych zasad jak podczas wieczerzy. Czy w Soplicowie toczono rozmowy na różnorodne tematy? Sięgamy do tekstu. Aż w cichym i samotnym domie wszczął się naprzód szmer, potem gwar i krzyk wesoły, jak w ulu pustym, kiedy weń wlatują pszczoły. Czyli na pewno było tam wielu ludzi, był gwar i ruch, no ale o czym rozmawiali? Czy rozmawiali o wszystkim? O flintach, chartach i szarakach. Czyli na pewno rozmawiano o polowaniu. No ale jeszcze nie wiemy, czy to są różnorodne tematy. Każdy zajmował wyznaczone mu miejsce. Sięgamy do tekstu. Mężczyźni jak weszli w swych zielonych strojach z talerzami, z szklankami, chodząc po pokojach. Czyli nie siedzą, tylko chodzą. Czyli na pewno odpowiedź B odpada. Sędziemu podobało się swobodne zachowanie gości. Szukamy w tekście. Czy sędziemu podobało się swobodne zachowanie gości? Przy śniadaniach pan sędzia, choć nierad pozwalał na taki nieporządek, lecz go nie pochwalał. Czyli widzimy, że sędziemu się to nie podobało. Czyli odpada odpowiedź C, odpada odpowiedź B. Przestrzegano takich samych zasad jak podczas wieczerzy. Znów sięgamy do tekstu.
Nie było porządku jak przy obiadach i wieczerzach chowa. Była to w staropolskim domie moda mo- nowa, czyli zwykle przy obiadach, wieczerzach siadano w porządku, natomiast śniadanie spożywano nie w porządku, czyli C odpada, zostaje nam A, toczono rozmowy na różnorodne tematy, mimo że jak Państwo widzieliście, bardziej rozmawiano o sprawach związanych z polowaniem, ale trzeba wyeliminować wszystkie odpowiedzi. I ja z Państwa dziećmi trenuję czytanie tego tekstu. Ja go na początku omawiam, tutaj na potrzeby tego naszego odcinka zrobiłem to bardzo pobieżnie, rozrysowuję, co się dzieje w danej scenie i później krok po kroku rozwiązujemy zadania, szukając odpowiedzi w tekście, żeby wyrobić nawyk znalezienia odpowiedzi w tekście, żeby uczeń nie odpowiadał, bo tak mu się wydaje. Zadanie drugie. Prawda, fałsz. Podczas śniadania w Soplicowie wszyscy goście delektują się tymi samymi potrawami. Czy jedzą to samo? Szukamy. Różne też były dla dam i mężczyzn potrawy. Tu roznoszono tace z całą służbą kawy. Czyli tych potraw, domyślamy się, że było dużo. Czyli zaznaczamy fałsz. Kawę dla, szach, dla szlachty goszczącej w domu sędziego przygotowuje znawczyni sztuki parzenia kawy, czyli ta kawiarka, o której czytaliśmy, więc to jest prawda. W arkuszu egzaminacyjnym nie tylko szukamy, ale też piszemy. Szukamy i piszemy. Na podstawie przytoczonego fragmentu napisz, w jaki sposób sędzia dba o dobre samopoczucie gości, nie cytuj. No to musimy znaleźć znowu w tekście, w jaki sposób sędzia dba o dobre samopoczucie. Odpowiedź wcale nie jest oczywista, ona wynika z tego tekstu. Sędzia dba o dobre samopoczucie gości, dlatego że organizuje im całe to przyjęcie, czyli częstuje dobrym jedzeniem, no i dba o to, co kochamy najbardziej rano, czyli kawę. Taka będzie tutaj nieoczywista odpowiedź. Do dyspozycji Państwa i Państwa dzieci jest pięćdziesiąt odcinków. Niektóre mają sześć minut, niektóre dziewięć, inne trzynaście, tak żeby codziennie uczeń mógł obejrzeć jeden odcinek i nie zniechęcić się. Nie chodzi o to, żeby zarzucić wiedzą, bo to mają w szkole. To już mają kartkówki, sprawdziany, to wystarczy. Teraz potrzeba pokazania, jak rozwiązywać arkusz przy minimalnej ilości wiedzy. No właśnie na tym polega inność tego kursu, specyfika tego kursu, że to nie jest kurs taki jak wszystkie, że dzieciaka się za, zadusza tą wiedzą. Codziennie jeden odcinek. sześć, dziewięć, pięć.
trzynaście minut. Ja nie tylko w tych odcinkach rozwiązuję arkusze, ale również rozmawiam z Państwa dziećmi, no chociażby w odcinku Czym się różni liryka od epiki, gdzie dużo mówię i urządzam taką inscenizację w grę wyobraźni. Chcę, żeby uczeń sobie wyobrażał scenę teatralną, tam stoi dobry i zły dyrektor, dyrektor ten dobry, który jest wesoły, odpowiada za komedię, to jest dyrektor artystyczny, dyrektor ym, finansowy, to jest ten smutny, on odpowiada za tragedię, oni trzymają taki wielki napis, tam jest napisane dramat i w ten sposób uczeń zapamiętuje, co jest dramatem, co jest epiką, co jest liryką. No oczywiście są również klasyczne zadania, poprzedzone bardzo często szczegółową analizą tego tekstu. Ja tłumaczę konkretnie, co się dzieje, zdaję sobie sprawę, że część naszych uczniów, naszych dzieci nie wie, co czyta. Czyta, ale tego nie rozumie. Nie brakuje również sztuki pisania rozprawki. Są też takie odcinki, gdzie piszemy rozprawkę wspólnie. Ja stawiam argumenty, argumentuję, piszę wstęp, pokazuję takie gotowce, takie stałe fragmenty gry, jak mówią piłkarze, czyli jak napisać wstęp, jak napisać, postawić argument, od jakich słów zaczynać, jak to wszystko jest skonstruowane. Nie chcę przepowiedzieć, że to jest cudowne lekarstwo na wszystko, bo nie jest. Ale jest to koszt właściwie dwóch spotkań z korepetytorem, jest to koszt, no nie wiem, czterech repetytoriów. Uczniowie, wasze dzieci już to mają. Czy są efekty? Warto zrobić wszystko, żeby nie zabrakło tego jednego punkcie, punktu na egzaminie. Warto przygotować dziecko do kontaktu z arkuszem. Jedna pani ostatnio mnie zapytała, ale do czego to doprowadzi, no i co z tego wynika? No to jest tak, że nasze dzieci przez te osiem lat szkoły podstawowej uczą się czytania, pisania i w maju w ósmej klasie na koniec mają wsiąść do samolotu i polecieć, rozwiązać arkusz, a do tej pory przyglądali się tym samolotom, może reperowali jakąś część silnika. Trzeba przelecieć ileś tam godzin, żeby być dobrym pilotem. Trzeba przerobić te wszystkie arkusze, żeby, no, żeby poradzić sobie, żeby to doświadczenie egzaminu było po prostu przyjemne. Od tego egzaminu zależą losy naszych dzieci. Ja też mam dzieci w wieku szkolnym, ja też to przeżywam, to do jakiej szkoły się dostaną, ale spokojnie.
Po to są arkusze egzaminacyjne Centralnej Komisji Egzaminacyjnej opublikowane w internecie, żeby można było je rozwiązywać. Jeżeli Państwo nie macie na to czasu na co dzień, ja to zrobię za Was z Waszymi dziećmi. I taka rada. Oglądajcie to razem z dzieciakami. Usiądźcie razem te pięć sześć minut i zobaczcie, jak można fantastycznie, mam nadzieję, uczyć się języka polskiego. A teraz jak zamówić kurs? Jeżeli jesteście Państwo na mojej stronie, klikacie zamów kurs, wypełniacie, wpisujecie swoje dane, płacicie, wyświetli się taka platforma i tutaj u siebie, no ja mam taki panel administratora, ale wy, drodzy Państwo, tutaj w górze, w lewym górnym rogu, tu wyświetli Wam się kurs języka polskiego, otwieracie i są tutaj wszystkie lekcje. Proszę się nie martwić, że nie ma całych, wszystkich pięćdziesięciu, one tutaj codziennie kolejna lekcja się pojawia, więc spokojnie będzie ich pięćdziesiąt. Klikacie i uczycie się ze swoimi dziećmi. Jeżeli są problemy, proszę do mnie pisać. Adres jest podany na stronie, też dostaniecie Państwo po zamówieniu maila z moim adresem. Ja odpowiadam od razu, no chyba że jestem na lekcji i te czterdzieści pięć minut musicie beze mnie wytrzymać. Powodzenia!